Hej, ty, właśnie ty, który teraz słuchasz, zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i uśmiechnij się, bo dzisiaj jest twój dzień. Tak, dokładnie, twój. Nie ma znaczenia, co było wczoraj. Nie ma znaczenia, co może być jutro. Liczy się tylko teraz. A teraz masz przed sobą piękny nowy dzień, pełen możliwości, pełen szans, pełen małych cudów, które tylko czekają, aż je zauważysz. Spójrz w lustro i przypomnij sobie jedną prostą prawdę. Jesteś wystarczający, jesteś silny, mądry, dobry i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Nie musisz być idealny, wystarczy, że jesteś sobą, bo właśnie taki, jaki jesteś teraz, możesz zmienić ten dzień w coś naprawdę wyjątkowego. Pomyśl o jednej rzeczy, za którą jesteś wdzięczny. Może to poranna kawa, może ciepły koc, może ktoś, kto dziś się do ciebie uśmiechnął. Poczuj tę wdzięczność, to ona daje ci siłę, żeby każdy dzień był lepszy. I uśmiechnij się do kogoś, kogo spotkasz na swojej drodze. A teraz powiedz sobie w myślach: dziś będzie cudowny dzień. Zasługuję na szczęście. Jestem najlepszą wersją siebie. Bo to prawda, dziś wszystko może się udać. Niech Twój uśmiech będzie Twoją supermocą. Niech zaraża innych. Niech rozświetla świat. I pamiętaj, nawet jeśli coś pójdzie nie po planie, to tylko znak, że życie ma coś dla Ciebie jeszcze lepszego. Więc wstań, przyciągnij się, weź głęboki oddech i powiedz, że idziesz po swój dzień z energią, z radością, z wiarą w siebie, bo dzisiaj to Twój najfajniejszy dzień. I wiesz co? Ty naprawdę jesteś najlepszy. Jesteś fajny. Życzę Ci miłego, pięknego dnia.